Dzień dobry, vlogmas dzień osiemnasty. E, Kochani, dochodzi godzina e, szósta, gdzie wstałem o piątej trzydzieści. E, A to dlatego, że idę na ósmą na uczelnię, ale i tak wstałem wcześniej niż zazwyczaj, ponieważ muszę skończyć montować e, vlogmasa. Więc ja się teraz za to biorę, żeby to jak najszybciej e, skończyć, a później e, pójdę sobie zrobić śniadanko, kawkę e, i będę się e, kończyć, ogarniać na uczelnię. Także ja już nie przedłużam, zaczynamy kolejny dzień. Vlogmasa z dobrą energią. No, vlogmas zmontowany, więc mogę zabrać się za śniadanko. E, I dzisiaj wlecą e, kanapeczki z nutellą. E, I tak, to jest ten moment, kiedy w lodówce mam tylko biały ser i dżem do dyspozycji, e, bo zbliża się oczywiście dzień wyjazdu, więc już e, nie robię żadnych zakupów. E, nic nowego nie otwieram, więc czas na nutellę. Ale powiem wam, że z chęcią sobie zje-, e, z nią kanapeczkę zjem, e, bo mam ochotę na, na słodkie, e, także e, no. W sumie jest dobry czas, bo, bo to jest taki czas, że jest dopiero godzina, w której bym normalnie wstawał, także nic z tym montażem e, rannym nie straciłem. No może kilka godzin e, snu i to w sumie tyle. E, e, kilka godzin, kilkanaście minut, kilkadziesiąt minut, bo to tam e, pół godziny, tylko krócej spałem. A tak to nic nie straciłem, także, to, także bardzo mnie to cieszy. Fakt, nie zrobiłem e, miniaturki jeszcze, ale to nie wiem, czy mi się uda zrobić. Jak nie, to po prostu może wezmę iPada na uczelnię i zrobię to na szybko e, na uczelni.
It's cold outside, but the fire keeps us warm. We can spend the night underneath the mistletoe. And I've gotten you a present.
Powiem wam, że wyrobiłem się e, ze wszystkim. E, nawet zrobiłem miniaturkę, film się już dodaje, e, a jest dopiero godzina siódma, także mam jeszcze trochę czasu e, wolnego, e, luźnego, więc e, sobie jeszcze leżę i, i oglądam e, vlogmasy. Jeszcze myślę, że z pół godzinki sobie tak będę mógł pochillować, no a później uczelnia. Na szczęście dzisiaj tylko myślę do dwunastej trzydzieści, także jeszcze nie jest e, tak źle. A są moje tak naprawdę ostatnie dni e, przed świętami, więc tylko dzisiaj i jutro i w końcu przerwa świąteczna. E, no, u mnie na uczelni przerwa trwa dosyć długo, bo na uczelnię wracam chyba dopiero czternastego stycznia. E, także no mam sporo tego wolnego, także to mnie bardzo cieszy.
No ale wiadomo, e, po nowym roku trzeba się zabrać za pisanie pracy licencjackiej, co już mnie tak e, mniej optymistycznie napawa, ale, ale myślę, że będzie dobrze. Że jakoś to wszystko, słuchajcie, pójdzie. Ale na razie się jeszcze tym nie martwmy. Jeszcze do tego momentu jest trochę czasu. E, na razie skupmy się na świętach i na tym, co nas przyjemnego jeszcze czeka.
Szykuję się już na uczelnię, pakuję sobie plecak. Co w sumie muszę wziąć? Tylko etui na AirPodsy, bo sprawdziłem pogodę i ma nie padać, no bo ja y, te duże, wiecie, słuchawki biorę tylko jak wiem, że ma gdzieś tam nie padać, no bo one nie są wodoodporne. No i bez sensu je brać, jak wiecie, pada. Ja ich tak nie będę ich używał, ale że nie pada, to, to, to je biorę. Portfel. Długopis czy mam, to jest najważniejsze. Mam jeszcze parasolkę, muszę spakować, ale to wisi. I tutaj statyw do kamery. Biorę też zawsze kamerę na uczelnię. Yy, niby wiecie, to nie ma co nagrywać, ale, ale jakby coś przyszło jednak ciekawego, niespotykanego. Nie wiem, mam też telefon, ale, ale no i z reguły nagrywam telefonem, ale zawsze ją wolę mieć przy sobie, żeby później nie, nie żałować. No i to chyba w sumie tyle. Telefon mi się jeszcze ładuje, słuchawki. No, to spakowane, nie biorę za dużo rzeczy. <laughs> No iPada nie biorę, bo miniaturkę już e, zrobiłem, więc nie muszę go e, brać. A, no to jak już tu jesteśmy, to spsikajmy się perfumami. E, zastanawiam się, ale dobra, tę perfumetkę mam zapakowaną. Nie, bo chciałem też właśnie zobaczyć, czy, czy się faktycznie te zapachy różnią między tą zwykłą Luną, a tą perfumetką, ale mam ją zapakowane. To jej nie, bio, nie biorę, nie odpakowuję już. Powiem wam, że ten zapach się bardzo, bardzo długo utrzymuje. Naprawdę. Chyba jeden to jest z dłuższych takich utrzymujących się zapachów, które kiedykolwiek posiadałem. Bo jeszcze ten e, Calvin Klein jest też taki w miarę, że się długo utrzymuje, bo wcześniej miałem takie perfumy z Guessa, no to one były e, piękny zapach. Fakt e, jest taki, że faktycznie to był piękny zapach, ale no utrzymywał się e, strasznie, e, strasznie krótko. No te właśnie Luny czy te Calviny Kleiny są naprawdę spoko, bo się utrzymują w miarę, w miarę długo.
I jeszcze tak pokazuję, świąteczny akcent w postaci skarpetek dzisiaj jest.
Dobra, słuchajcie, czuję się oszukany, bo jednak pada. Pogoda mi tego nie pokazała. Eee, no a najgorsze jest to, że muszę iść na nogach, bo oczywiście na autobus się nie wyrobiłem. Także super po prostu. Dziękuję aplikacji Pogoda, że mnie tak zrobiła w konia.
Jezu, jak świetnie wygląda ta mgła, która <laughs> tutaj zasłania e, ten e, Warsaw Tower. Chyba to jest ten wieżowiec, jak mi się wydaje, tak się on nazywa. No, zarybiście. Praktycznie go nie widać. A jeszcze wam przed chwilą był, był widoczny. No zobaczcie, teraz już go w ogóle nie widać. Skończyłem już, słuchajcie, zajęcia. Jest po dwunastej. Trochę się rozpogodziło, także fajnie. Przynajmniej już nie pada. I jadę teraz, idę na tramwaj i jadę porobić zdjęcie do tego artykułu, o którym wam wczoraj wspominałem. Mam nadzieję, że to mi nie, nie zajmie zbyt długo. Dojechałem w miejsce na osiedle, które no może mieć znamiona patodeweloperki, e, ale no kurde, trudno mi znaleźć jakieś takie z-, miejsce, gdzie faktycznie tą patodeweloperkę tak można zobaczyć na zdjęciu. No niby są tu, wiecie, takie, o, to wszystko to są e, budynki mieszkalne, nie? Wiecie, okna w okna tak naprawdę, no ale kurde, czy tak pokazuję patodeweloperkę, też no nie wejdę do środka, <laughs> no nie mam takiej możliwości. No też chodzi też o wnętrze, o jakby środek tych budynków, nie? O te mieszkania, one są często bardzo małe, ciasne, ale tego no nie jestem w stanie sfotografować, no bo nie mam możliwości wejść do środka. Porobię jeszcze jakieś zdjęcie, ale marnie to widzę, powiem wam szczerze, naprawdę. Chodzę dalej, może jeszcze jakieś jedno takie miejsce e, tutaj e, znajdę na tym osiedlu, gdzie taką patodeweloperkę można uchwycić. Mm, a jak nic nie znajdę już, to jadę do e, akademika mojej uczelni. Kilka zdjęć tutaj zrobiłem, także może coś się nada. E, kurde, powiem wam, że patrzyłem na zdjęcia z internetu właśnie tutaj tego osiedla, no i ono jakoś bardziej oddaje te zdjęcia właśnie z internetu, te znamiona patodeweloperki. Tutaj jak ja je robię telefonem, to tak średnio. No ale tutaj najlepiej właśnie do tego artykułu, jakbyśmy mieli własne zdjęcia, więc robię. Idę tu, idę tu jeszcze zobaczyć. Właśnie, ale chyba też nic nie będzie. To właśnie teraz jadę do tego akademika, ale powiem wam, że chyba mógłbym mieszkać na takim osiedlu, w sensie nie jakoś by mi to przeszkadzało. Tutaj wszędzie są jakieś sklepiki, są żabki, wszystko wiecie, na miejscu, pod ręką. Mógłbym tu takim, na takim osiedlu mieszkać. E, no może nie podoba mi się tam wersja tych budynków, gdzie wiecie, balkony są za szybami i tak dalej. W takim budynku nie chciałbym mieszkać. Ale tak jak jest tutaj, że balkony są normalnie otwarte, to mogłabym, to mógłbym mieszkać. No, nie ma tu nic, więc idę teraz <laughs> do akademika. Jeszcze może właśnie uchwycę, kurde, te balkony. Tak wiecie, że są nawet za, za szybami.
To to jeszcze tylko uchwycę i jadę do akademika. Co sobie, słuchajcie, muszą e, myśleć tutaj ci ludzie, którzy sobie tak chodzą po tym osiedlu. Przyszedł chłop, zaczął sobie fotografować po prostu bloki. <laughs> No masakra, no ale cóż, taka praca. Słuchajcie, idę do tego akademika na nogach, zobaczyłem, na to jest kilometr osiemset tu ode mnie. E, a następny autobus mam za dziesięć minut, bo autobusy wszystkie mi e, odjechały, bo poleciałem jeszcze jedno miejsce zobaczyć, bo tak z daleka wydawało mi się, że mm, budynki są bardzo blisko siebie, praktycznie wiecie, balkon w balkon, a jak się okazało, wcale tak nie jest i już podobne zdjęcie mam. Także no, przez to mi właśnie autobusy odjechały, ale przynajmniej się przespaceruję. Dla zdrowia, a co?
That I put under the tree.
Słuchajcie, przeszedłem to pierdzielone tysiąc osiemset metrów, prawie dwa kilometry, tylko po to, aby zobaczyć, że akademik jest w remoncie, e, zastawiony cały rusztowaniami, e, do środka nie wiem jak tam wejść, także no, niestety zdjęć nie zrobiłem, ale przynajmniej się przespacerowałem, nie? Nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. E, muszę też jeszcze podejść do Biedry, kupić sobie coś na obiad, bo jestem już strasznie, ale to strasznie głodny. Jestem już e, w domu, wstawiłem sobie wodę, bo dzisiaj na obiad e, mam pierogi e, z mięsem. Wstawiam też wodę na kawę, bo, bo, bo jej potrzebuję po prostu. I biorę się za zmywanie po śniadaniu, bo żeby wypić kawę, no to potrzebuję kubek, a kubek jest brudny. Uff, zmęczył mnie ten dzień. Bardzo tragicznie było na uczelni, w sensie pod względem spania. Bardzo mi się spać chciało. E, przez pierwsze zajęcie, przez pierwsze półtorej godziny to była naprawdę masakra, masakra. Bo były to zajęcia typowo, wiecie, prezentacja i tak dalej. E, typowo taki wykład. No na następnych zajęciach było lepiej, bo, bo coś tam robiliśmy, pracowaliśmy w grupie, więc e, no była jakaś ta aktywność. Na szczęście już jestem w domu. Zjem sobie obiadek, wypiję kawę, e, usiądę do tego artykułu chyba jeszcze, żeby może go dzisiaj już wysłać, żeby mieć go z głowy, e, bo deadline mam do dwudziestego, czyli do piątku. No, to już sobie go wyślę. Może właśnie dzisiaj wieczorem. I mam ochotę się położyć dosłownie na jakąś chwilę, może dłuższą. szesnasta czterdzieści, ja e, skończyłem e, artykuł, wysłałem wszystko, także to już mam z głowy. E, trochę też sobie poleżałem, odpocząłem i, i sprawdziłem, że pranie mi już wyschło. To, które wczoraj wstawiałem, więc zbieram e, i będę stawiał kolejną, ostatnią już e, chyba pralkę, czyli drugą w sumie i ostatnią. E, no i będę miał wszystko poprane, więc jutro Jutro albo e, w piątek będę się mógł już e, na spokojnie pakować.
Tomorrow it is Christmas, the first for you and me. The snow is falling down and the storm is on its way. But as long as you're around, everything will be okay.
Otwórzmy sobie, kochani, kalendarze adwentowe i zaczniemy od kalendarza z herbatami. Dzisiaj jest osiemnasty, co nie? Tak, osiemnasty. Osiemnastkę mamy na samej górze choinki. I w osiemnastce mamy cranberry hibiscus yy, i rose hip, czyli żurawina, hibiskus i yy, dzika róża, owoc dzikiej róży. Yy, I powiem wam, że mam wrażenie, yy, że te herbaty się powtarzają. W sensie, że wiecie, w jednej choince były jakieś herbaty i w drugiej są te same. Yy, spoko, ale no myślałem, że będzie większa różnorodność, aczkolwiek no te herbaty są dobre, nie żebym narzekał, nie? Także z chęcią je sobie wypiję. Dobra, przechodzimy dalej do Kindera. Osiemnastkę znalazłem dosyć szybko. I tutaj mamy, słuchajcie, Kinder Mini i Haribo. I osiemnastkę mamy... Już tam niewiele tych okienek zostało na samym dole. Oj. I tu mi się ciężko otwiera. I na samym dole mamy znowu żelki. Takie e, żabki. No i kalendarz od mamy. Osiemnastkę mamy tutaj. I co mamy w osiemnastce? To jest coś ciężkiego, powiem wam. Czekolada? Nie. Znowu Kinder. <laughs> Kinder Maxi, czyli zwykłe takie, wiecie, e, Kinder czekolady, tylko w takiej tej wersji e, większej. Super. Chociaż powiem wam, że jeszcze nie zjadłem tych szokobonsów z wczoraj i Wertersów też tam z któregoś e, dnia. Także no, mam zapasik malutki e, słodyczy, bo żelki i, i, i te, wiecie, kalend- z kalendarza z Kindera to wyjadam na bieżąco. No a jednak te rzeczy z kalendarza od mamy są dosyć e, sporawe, e, więc no ciężko je tak na bieżąco wyjadać. I powiem wam, że dzisiejszy vlog jest w ogóle nieświąteczny, mam takie wrażenie. E, Ale dzisiaj jakoś mam taki, taki właśnie, wiecie, dzień, na tej uczelni, przyszedłem taki zmęczony, e, leżę praktycznie cały czas w łóżku, powiesiłem to pranie, które mi się przed chwilą e, wyprało. E, no i po prostu mam taki e, dzień. Jutro myślę, że też nie będzie lepiej, bo, bo, bo też znowu pół dnia na uczelni tak naprawdę, od trzynastej, no ale nic. E, Takie dni też się niestety zdarzają. Ale słuchajcie, to jeszcze nie koniec świątecznych akcentów, bo przypominam tylko, że mamy jeszcze do wystrojenia e, w domu rodzinnym pokój, do ubrania choinki, e, bo aż A zresztą nie będę wam zdradzał. No także będziemy mieli jeszcze trochę akcentów świątecznych w tych e, vlogach. No ale dzisiaj musicie mi wybaczyć, że ten vlog jest taki nieświąteczny. Kochani, mam nadzieję, że ten vlogmas wam się podobał. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, subskrypcji oraz miłego komentarza na dole pod filmem. Widzimy się już jutro w kolejnym vlogmasie. Cześć!